Witam zodiakalne Skorpiony w czytaniu. Dla Was jest to czytanie do końca roku, do końca tego roku i w tym czytaniu sprawdzamy sobie energie, które będą e, nadchodziły do Was w następującym czasie, w następujących miesiącach. E, I tymi miesiącami są lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad oraz grudzień, a więc drugie półrocze tego roku. E, I sprawdzam sobie, co nadchodzi, na co warto się przygotować, na co zwrócić uwagę, na co uważać, jakie są ostrzeżenia. E, I również wyciągnę dwie rady na dwa kwartały, kwartał trzeci i kwartał czwarty. I kochani, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, na pewno znajdziecie go na kanale. Wszystkie czytania um, energii do końca tego roku pojawią się um, na pewno na moim kanale i będą one na moim kanale dostępne, więc bez problemu je odnajdziecie, je znajdziecie. Zachęcam Was do reakcji, do subskrypcji, do polubień i komentarzy oraz udostępniania. I przechodzę już do przekazu dla Was. Patrzymy tutaj, co dla skorpionów. Skorpiony, co dla Was na te półrocze nadchodzące. Co w lipcu, jaka energia w lipcu. Karta maga, patrzymy dalej, lipiec, sierpień. Karta wieży, wrzesień, królowa e, monet, październik, koło fortuny, listopad, trójka mieczy i patrzymy grudzień, król buław. I drogie skorpiony, lipiec. Lipiec w karcie maga, dużo działań, dużo realizacji, jesteście w biegu e, i wszystko możecie zrobić, wszystko możecie sobie załatwić, zrealizować, więc myślę, że miesiąc lipiec to będzie takim miesiącem, w którym dużo będzie bieganiny, dużo będzie załatwiania, dużo będzie jakiejś mm, roboty przy Was i może to być realizacja własnych celi. E, czy też realizacja własnych celów. Więc dużo będziecie mieli załatwienia, być może jest jakaś kwestia, której tu trzeba poświęcić uwagę i z którą będzie właśnie tyle bieganiny, tyle załatwiania. Patrzę dalej. Sierpień macie w karcie e, wieży, więc coś tutaj runie. To tak jakbyście, być może u niektórych skorpionów jest tak, że macie coś do zrobienia, coś do załatwienia, coś do zrealizowania. Chcecie, na czymś Wam zależy, chcecie to bardzo mm, mocno e, Wam na tym zależy, żeby to zrealiz- zrealizować, a tu w sierpniu może się okazać, że bum, że coś, ktoś Wam stanie na, na, na drodze i może być tak, że braknie finansów, bądź jakieś inne sytuacje losowe Wam w tym przeszkodzą, bo Was zatrzymają. Mm, bo mamy kartę wieży w sierpniu, a więc no tutaj e, wszystko może się zdarzyć tak naprawdę i w tym miesiącu to, co jest zaplanowane, może się przesunąć. Może e, być tak, że nie umówicie spotkania z kimś na przykład, bo nie będzie terminów, a kiedy będą terminy, to Wy znowu na przykład nie będziecie mogli. Więc miesiąc sierpień jest miesiącem przewróconym do góry nogami, że tak powiem. A więc tutaj może być zaburzenie jakichś działań, na których Wam zależy. No tutaj chcecie, jakbyście chcieli, działacie nad tym, pracujecie nad tym, a, ale może być tak, że zostaniecie zatrzymani, że um, stanie ściana przed Wami i nie będziecie mogli pójść dalej. Um, we wrześniu sprawy finansowe, królowa e, monet, czyli sprawy finansowe będą grały tutaj dużą a, rolę. Być może właśnie oszczędzanie na coś, e, co będzie Wam potrzebne, być może na jakąś inwestycję, więc tutaj we wrześniu skupcie się głównie na finansach, na tym, e, być może też jakieś analizy finansów będzie, na co wydajecie, ile wydajecie, co potrzebujecie, ile potrzebujecie, jaki macie budżet, jakie macie możliwości, w co możecie zainwestować, w co nie i tak dalej, i tak dalej. I patrzymy dalej. Październik, koło fortuny, więc dużo zmian. Zmian losowych. To też jest troszkę tak, że wszystko może tutaj się zdarzyć, wszystko może być możliwe w tym miesiącu. Ja myślę, że to będą pozytywne zmiany, bo tutaj macie tak jakby dobre zamiary, tylko tak jakby w pewnych kwestiach brakowało Wam możliwości do tego, żeby coś zrealizować, coś zrobić, wykonać. I myślę, że miesiąc październik będzie takim miesiącem, w którym w końcu tutaj los Wam um, przyniesie różne losowe niespodzianki, dzięki którym będziecie mogli tak naprawdę e, korzystnie, wykorzystując te niespodzianki, zrealizować to, na, na czym Wam zależy. W końcu dopiąć coś do końca. Miesiąc listopad e, pokazuje się w trójce mieczy, czyli jakieś nieprzyjemne wiadomości, być może znowu jakieś um, losowe przeciwności, z którymi będziecie musieli się zmierzyć. No, też może być to miesiąc, w którym będziecie mieli takiego emocjonalnego dołka. Wpadniecie w emocjonalny dołek, a być może też jakieś rany z przyszłości się um, będą odzywać Was, osoby z przeszłości być może powracać, przez to przypominać Wam jakieś smutne, nieprzyjemne e, chwile, nieprzyjemne momenty.
Bądź może być tak, że w listopadzie te, e, czy też w październiku plany Wam się tak poprzewracają na nowo, znowu będzie inaczej niż byście chcieli e, i przez to możecie w jakąś w listopadzie odczuwać e, energię taką, że wszystko idzie nie tak, jakbyście chcieli, że zawsze jest, e, wychodzi inaczej, że wy chcecie A, a wychodzi zawsze B. I miesiąc e, grudzień, król buław, ognisty mężczyzna, baran, lew bądź strzelec. E, tutaj może to być nowa osoba, ale u niektórych skorpionów może to być e, mężczyzna z przyszłości. Właśnie, jak tu mówiłem, że byli mogą wracać. Może być nagle wysyp byłych e, w, pod koniec roku, w tym grudniu zwłaszcza. Tak jakby w listopadzie gdzieś dawał jakieś oznaki, coś kombinował, a tutaj w grudniu już się pokazał, już się um, odezwał tak e, naprawdę. Bądź może być też tak, że niektórzy skorpiony poznają nowego mężczyznę, mm, tylko wasze serce jest jeszcze nieuleczone po kimś. Więc to być może tak na zasadzie e, muszę uleczyć swoje serce, chcę uleczyć swoje serce i pojawi się nowy mężczyzna. Patrzymy na rady. Trzeci kwartał, rada na trzeci kwartał dla skorpionów. Co na trzeci kwartał jest radą? Karta równowagi. No mimo wszystko nie poddajcie się, skorpiony, i próbujcie zachować wszystko w równowadze. Finanse, cały plan jaki macie i cele wasze. Patrzymy dalej, co na czwarty kwartał jest radą. A, król mieczy. Kogoś trzeba tu odciąć, myślę, w tym e, czwartym kwartale. Dobrze, drogie e, skorpiony. Karta równowagi na trzeci kwartał, a więc e, działajcie dalej. Mimo wszystko tutaj być może wasze działania staną zaburzone przez jakieś sytuacje losowe, bądź przez jakiś plan, który się nie powiedzie. Mimo wszystko karty radzą wam e, nie poddawać się i mieć gdzieś to w zasięgu ręki i e, w, w każdym momencie, kiedy będą lepsze um, tutaj okoliczności dla was, będziecie mogli ruszyć dalej. Czyli nie rezygnujcie z niczego w tym e, trzecim kwartale tak od razu. Nie rzucajcie od razu o, czegoś w kąt, jak coś się nie uda, tylko miejcie gdzieś to w rezerwie, żebyście zawsze mogli do tego wrócić, bo myślę, że tutaj to wam się uda ostatecznie zrealizować, tylko potrzeba więcej czasu, e, więcej działań, więcej czasu przede wszystkim.
I Król Mieczy jako druga rada dla Was na czwarty kwartał. Może to być konfrontacja z jakimś mężczyzną dla Was radą, ale też znowu tak jakby karty radziły Wam, żeby odciąć jakiegoś mężczyznę. Musisz tutaj być surowy, musisz tu być surowa. Nie, nie daj się złapać na jego gierki raz jeszcze. Nie daj tutaj, żeby on na nowo Cię w jakiś sposób oszukał, czy też zakręcił Ci w głowie, a później zniknął. No bo tu rzeczywiście pokazuje się mężczyzna, który już Was zranił. On pokazuje się na nowo, a karta rady to jest Król Mieczy, więc e, tak naprawdę myślę, że on Was kiedyś zostawił i teraz Wy powinniście zostawić go, bo jego intencje nie do końca są czyste, nawet jeśli będzie mówił, że one są, to i tak jest nadal ryzyko, że znowu zrobi to, co zrobił. Czyli rada to jest dokładna analiza tej sytuacji i odcięcie się. Ja myślę, że to naprawdę rada to jest odcięcie się bez skrupułów, trzeźwy umysł, trzeźwa decyzja, konkretna decyzja. Nie daje tutaj się zmanipulować emocjonalnie drugi raz temu mężczyźnie. A więc taka rada, taki, przek- taki przekaz, takie rady dla Was, drogie skorpiony. No miejcie to na uwadze, miejcie to na uwadze, bo źli ludzie są i niestety mogą czasami a, powracać i chcieć mieszać nam w życiu. Mam e, nadzieję, że to czytanie Wam pomoże i da Wam wgląd w następ- nadchodzące miesiące tego roku. Zachęcam Was, kochani, raz jeszcze do sprawdzenia swojego ascendentu. Zachęcam Was do rozejrzenia się po kanale, do obejrzenia czytań, których być może nie obejrzeliście jeszcze. Oprócz tego zachęcam Was oczywiście do zostawienia reakcji, polubień, komentarzy, subskrypcji, czy też do udostępniania. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.